Pojazdy najnowszej generacji prezentowane są w Targach Kielce podczas Międzynarodowych Targów Transportu Zbiorowego TRANSEXPO. To największa tego typu impreza w Europie Środkowo-Wschodniej. W tym roku swój potencjał prezentuje sto dwadzieścia firm z Niemiec, Szwecji, Holandii, Austrii, Turcji, Hiszpanii, Francji, Belgii i Polski. Wrażenie robią zebrane w jednym miejscu nowoczesne pojazdy gwarantujące najwyższy standard, komfort jazdy, a przede wszystkim bezpieczeństwo pasażerów, jak na przykład przegubowy Mercedes-Benz Conecto. Właśnie w Kielcach odbyła się pierwsza publiczna prezentacja superekologicznego i ekonomicznego autobusu.
Świętujemy światową premierę modelu Conecto z silnikiem spełniającym wysokie normy Euro sześć. Każdy kraj ma jakieś swoje targi autobusowe i każdy kraj całego świata, szczególnie Europy, chciałby mieć światową premierę, a jednak zdecydowaliśmy się tą światową premierę świętować w Polsce, właśnie tutaj w Kielcach.
Zwiedzający TRANSEXPO mogą też przenieść się w klimat sprzed lat i obejrzeć wystawę starych autobusów, czy zapoznać się z ofertą rowerów miejskich stanowiących alternatywę dla transportu zbiorowego. A to nie wszystko. Można tu podziwiać zmagania uczestników piątej edycji Mistrzostw Polski Kierowców Autobusów, które stanowią jednocześnie eliminację do przyszłorocznych Mistrzostw Świata. Odbędą się w Krakowie. Startuje osiemnastu kierowców zawodowych. Wśród nich ubiegłoroczny zdobywca złotego medalu drużynowego oraz brązowego medalu w konkurencji indywidualnej.
Chłopcy muszą przejechać bezbłędnie tor, bez potrącenia pachołków, bez straty czasu, wszystko w określonym czasie pięciu minut. Konkurencje są trudne, to muszę powiedzieć, ale na Mistrzostwach Świata są równie trudne albo jeszcze trudniejsze. Oprócz tego, oprócz toru, musieli e, zaliczyć test teoretyczny z przepisów branżowych, również z pomocy przedmedycznej. E, bardzo ważnym jest u nas bezpieczeństwo i precyzja jazdy. To stowarzyszenie e, ćwiczy na co dzień, to staramy się wpoić naszym członkom i to kierowcy reprezentują.
TRANSEXPO jak co roku towarzyszą konferencje specjalistyczne. Podobne spotkania odbywają się także w ramach szóstych Międzynarodowych Targów Infrastruktury Wodno-Ściekowej, Odwodnień i Melioracji TIWS, które rozpoczęły się w Targach Kielce. Oprócz tradycyjnej prezentacji oferty aparatury, maszyn, materiałów, a także urządzeń i sprzętu specjalistycznego, goście targów mogą tu skorzystać z bezpłatnych porad.